Wywiad z polskim rzeźbiarzem, zabawkarzem, a także poetą, Janem Pukiem. JanPuk w skrócie, czyli mistrz drewnianej zabawki z Trześni. Artysta, który z kawałka lipy potrafił wyczarować cały świat dawnej wsi. Jego ruchome figurki, drwale, kowale, wiatraki nie tylko bawią, ale i opowiadają historię ginących zawodów i tradycji lasowiaków. Bez gwoździ, bez farby, tylko drewno, pomysł i ręka artysty. Laureat Nagrody Kolberga, poeta i regionalista, który strugał nie tylko zabawki, ale i pamięć o przeszłości.
Jak zaczęła się pana przygoda z rzeźbą?
A lasowiacy kochali drewno. I dlatego mój ojciec robił drewniaki, takie spody dla chłopów na zimę i ja pomagałem mu w młodości. I, no i drewno polubiłem, bo było dużo e, dawniej na wsi bednarzy, robili wszystko z drewna, no i wozy drewniane robili, jeszcze żyło się dawniej po ostatniej wojnie po staremu. Przez dziesięć lat. No i nie było światła, niczego. Ludzie byli sami wystarczalni. No i, i, i później w szkole robiłem najładniejsze zabawki, ładne, piękne. Do dzisiaj dnia jeszcze tam w szkole mają, po pani mi pisała, mam ten list nawet, ale już, ta, już te panie nie żyją. No i później, jak się już później ożeniłem tutaj i pobudowałem budynki gospodarcze, zdawało mi się, że to wszystko, o, chałupę pobudowałem, że to wszystko za mało dla mnie, trzeba więcej siebie wydobyć. I coś przemówiło we mnie, żeby poszerzyć swoje pasje, zabawki dawne. I, i pomyślałem, żeby wiatrak z- zrobić ruchomy. I pojeździłem do Kolbuszowej, do skansenu, żeby to zobaczyć ze cztery razy i po mniejszej skale. No i robiłem to cztery miesiące, całą zimę. No i nareszcie się mi to udało. No i to jest pierwsza praca i od tego się to zaczęło. To wszystko.
Super. Pytanie numer dwa. Czy ktoś z rodziny lub otoczenia inspirował pana do tworzenia?
Nie, to, to moja myśl była taka, takie pragnienie. E, polubiłem se drewno, bo w szkole, tak mówiłem, zabawki robiłem i, i nikt mnie nie nakłaniał do tego. To jest e, e, pragnienie od wnętrza tego, tego co, co robię, bo kocham drewno. Od początku drewno ludziom służyło, ja go pokochałem, ze mną będzie żyło, będę z niego tworzył piękne dzieła, oby sztuka ludowa nigdy nie zginęła. Nikt mnie do tego nie naganiał. Sam.
Bo pan jest jeszcze poetą, prawda?
No, pewnie wiersze piszę do każdej rzeźby prawie.
Do każdej?
Ta mamo, jak wy...
Ma pan wiersz do gwizdka? Do gwizdka ma pan wiersz?
Nie, to takie poważnie. O, o Piłsudskie wyrzeźbiłem Piłsudskiego, też wiersz ułożyłem. E, wyrzeźbiłem papieża, wiersz ułożyłem. Ja o, o konia wyrzeźbiłem, też o koniu. Przez tysiąc lat my konie wprzągnięte do pługa, do ziemi ojczystej. Na ciebie, o Polskośmy robili, o ciebieśmy walczyli. No to mam tomik wierszów, dwa razy wydawałem, szkoły pozabierały, bo tam na uroczystości różne rocznicowe wiersze piszę. No i dlatego do gazet dużo artykułów pisałem i, i dalej piszę do miesięczników różnych. Nie tylko drewno, ale i, i właśnie dominuje we mnie literatura, historia Polski. No,
Dobrze. A skąd czerpie pan pomysły na swoje rzeźby?
no bo po, po, pomysły czerpię, żeby co, no, sam od siebie, to nie, nie podpatruję, bo tu nie, tego wszystkiego, choć wystawy moje są, to niech ludzie są twórcy ludowi, popatrzą, czy tam nie jest podpatrywane od kogoś, nie, nawet, ale po moich, a ja bym chciał, żebyś to, kto chciał moje prace robić, no nie ma takiego chętnego, żeby zrobić moją pracę, bo to są prace ruchome, precyzyjne prace, no jest, a ludzie robią dużo to, tego, tego fujarek, takich pukawek, wszystko na tokarkach, a ja robię ręcznie wszystko, wiesz. I pomysły mam. Ja se, ja se pomyślę coś nowego, coś nowego, coś nowego i muszę sam wymyślać to wszystko, dlatego że nie ma konkurenta, żeby, żeby mnie to <laughs> podłapał, to ja bym nawet chciał, no, żeby jaki uczeń był i pomagał, no to po, parę razy przyjdzie ktoś, popatrzy, to jest starecznie, pokaliczy się. Polska matka się zrodziła, dziejów ojczystych się wyuczyła, bo takie było ojczyzny wołanie, w sercu zostało się jej nauczanie. Na koniec rzekłeś pielgrzymki swojej, złóżcie me serce u matuli mojej, bo mi matka nakazała trudy znosić aż do ostatka. Tyś te cnoty całe życie szanował, o Polskę jak dzielny rumak żeś wojował. Pod twoim przewodem ojczyzna się rodziła, co ongiś za mądrych królów daleko słynęła. Przeszedłeś więzienne progi wroga, dla ciebie była ojczyzna droga. Kult stalinowski z historii się wymazał, a naród wierny o tobie pamiętał. Nadeszła godzina wolności, dzisiaj w szkołach uczą o twojej waleczności. Niechaj przez wieki za twe trudy znoje, niech się święci, marszałku, imię twoje. Dziękuję za uwagę.
Brawo.
Brawo! Proszę.
Jest.